Pivot Pegz z Australii prosto. Bardzo fajna sprawa, bardzo dobrze się sprawdza. Po trzech latach nie mam na co narzekać. Ząbki Pivot Pegz są bardzo fajne, ponieważ nie są na tyle ostre, żeby zranić powiedzmy palec, czy szczególnie zużyć podeszwę buta tutaj. I to jest dość istotne, bo praktycznie nie mam zużycia buta, więc zapewnia to, myślę, że też dzięki temu, że on pracuje w czasie, gdy zmieniamy biegi, w czasie, gdy szukamy balansu, jadąc na stojąco, po prostu podnóżek pracuje i dzięki temu, że w tym zakresie pracuje, to po prostu nie, nie wycieramy naszej podeszwy na bucie, bo gdyby on nie pracował, wtedy my robimy balans nogą, butą, butem, stopą i, i wtedy to się drze. A, a w tym zakresie, co na całym podnóżku to się rusza, to oszczędza naszą podeszwę buta i, i jest na tyle dobra przyczepność tego buta, że naprawdę to nie muszą być szpilki wbite, żeby, żeby było na tyle ostre. Czy Pivot Pegz jest niezniszczalny? Mm, chyba nie. Odpowiedź jest prosta. Jest zniszczalny i można go uszkodzić. I tak się stało. Ale jest też na to pełnoprawna gwarancja i można to reklamować. Jak wypada pivot pegz obok po prostu standardowego podnóżka? No, widać. Chyba nie muszę mówić, że jest podwójnie szeroki i <laughs> dużo lepiej trzyma niż standardowy podnóżek, który robi się śliski, gdy mamy mokre buty albo odrobinę błota. Robi się naprawdę śliski i też do jazdy na stojąco. Gdy mamy niezbyt sztywną podeszwę w bucie, odczuwamy, jakbyśmy stali na rurce i, i po prostu to męczy bardzo stopę. Więc chociażby z tego powodu, z komfortu jazdy, warto zmienić na jakikolwiek inny, szerszy podnóżek. Razem z Pivot Pegsem otrzymałem po prostu też zestaw tak jakby naprawczy, zestaw serwisowy, który umożliwia wymianę uszczelnień tutaj w tym momencie, gdzie, gdzie to się rusza. W środku znajduje się tuleja z jakiegoś tworzywa, która po prostu tak jak panewka, jak łożysko działa. I w tym zestawie są o-ringi zabezpieczające przed dostawaniem się brudu, więc na pewno co jakiś czas warto to sobie rozkręcić, przeczyścić, nasmarować i złożyć.
Natomiast po mojej trzyletniej eksploatacji nic się takiego nie dzieje. Jest wszystko w porządku. Wiem, że brat kupił używane, które mają na tej osi po prostu luz, czyli ta tulejka, ta panewka już jest mocno wyrobiona. Mi się wydaje, że to wszystko zależy od kwestii motocykla, od techniki jazdy. Jeżeli używasz podnóżków do jazdy na stojąco cały czas, no to wtedy najbardziej one dostają w kość i, i, i pracują. Ja jeżdżę bardzo turystycznie i rzadko kiedy zjeżdżam z asfaltu, rzadko kiedy staję, więc przy takiej jeździe to naprawdę myślę, że bardzo długo posłuży. Nie ma tej tulei jako zestaw naprawczy. Myślę, że gdy do tego by doszło, no to można zawsze u tokarza z jakiegoś tworzywa zamówić taką tuleję i sobie wymienić. Jak to się stało, że uszkodziłem ten oto pivot pegz w pierwszym tygodniu czy miesiącu po zamontowaniu? Była taka sytuacja, taka historia, że postawiłem motocykl na parkingu na krawężniku obok ulicy i przykryłem pokrowcem. I w ten dzień wiał silny wiatr, który przewracał naprawdę śmietniki, tablice, znaki drogowe. I po powrocie z pracy zobaczyłem, że motocykl stoi zupełnie w innym miejscu postawiony. Sąsiad wyjaśnił mi, że motocykl leżał na ulicy. Prawdopodobnie płachta zadziałała jak żagiel, wywrócił się, spadł niefortunnie, połamał się, tutaj jak widać uszczerbił, połamał się jedne ramię tego pivot pegsa, to się wszystko zgniotło. Zrobiłem pełną dokumentację fotograficzną, opisałem szczegółowo, jak to wygląda i na podstawie mojego zdjęcia, opisu sytuacji wysłałem wniosek reklamacyjny, który został dość szybko rozpatrzony. Nie byłem zmuszony odsyłać tego uszkodzonego podnóżka do weryfikacji, do rozpatrzenia. Z automatu dostałem informację, że przysyłają mi nowy. Ważne jest to, że każdy zestaw ma swój numer seryjny, który, który jest wpisany w gwarancję. I na podstawie numeru seryjnego jest ta gwarancja rozpatrywana, więc to jest istotna rzecz, aby uzyskać reklamację. Dość szybko, bo po dwóch czy trzech tygodniach z Australii przyszedł mi właśnie nowy całkowicie podnóżek, a ten został mi, można powiedzieć, na części czy na pamiątkę, żeby, żeby Wam pokazać, że to jest naprawdę dobry, dobry sprzęt, dobra, solidna firma pod tym względem, że dba o, o klienta, nie ma z tym problemu. Podoba mi się w tych podnóżkach to, że to jest polerowana nierdzewka i, i bardzo fajnie to się prezentuje też właśnie w motocyklu jako, jako wizualny element. I bardzo, bardzo to lubię, gdy się on właśnie porusza razem z nogą. No po prostu teraz miałbym problem z jazdą na podnóżkach, które się nie przemieszczają, nie poruszają, nie pochylają. Myślę, że to jest naprawdę świetne.